Fajny poranek.
To chcę kupić.
Ja chcę.
10 zł.
Dobrze, proszę bardzo. Uuu.
Jeszcze to.
Nie, nie. Nie zapłaciłem 20. Uhuhu. Dobrze, to otwieramy.
Prawdziwa mapa starożytnych plemion! Czy nie jest piękna? To wspaniałe znalezisko, moja młoda archeolożko.
Co tu mamy? Co to jest?
To dra.
U?
I jeszcze w tym tablecie było jeszcze to, że oni są mili, a oni są źli.
Uuu. O,
Że oni są biedni, a oni bogaci.
O, jaka fajna gierka.
I patrz, i on mieszkał z nim, a on z nim.
O, jaka fajna. No, dobrze. To na razie.